Cześć, z tej strony Milo i dzisiaj jest mój mega szczęśliwy dzień, bo z moim braciszkiem dostaliśmy oto właśnie takie bakkaland, coś w środku, od firmy bakkaland i to będziemy właśnie na odcinku, ale dzisiaj otworzymy to przed państwem, tak, więc otwieramy.
Ba. Ba, ba, ba. A ja lepiej.
To są ciasteczka jakieś bakkaland, spokojnie to wyjmujemy. I dostaliśmy je. I mega sympatycznie. Nie aż tak, nie tak agresywnie, tylko to robi bardziej agresywnie. Patrzcie, i tego dostaliśmy za darmo. Opłacało się nagrywać. Każdy mówi, że to jest beznadziejne prawie, ale
Ile jest takich samych?
tutaj są batoniki jakieś. O, tutaj.
Jeszcze tutaj jest.
Tutaj są batony jakieś.
Nie.
Tutaj są batony.
Nie.
Tutaj są jakieś inne batony. To jest wszystko inne. I no właśnie.
Tutaj są takie jakieś.
I takie rzeczy. To jest chyba największe to. Więc chciałbym jeszcze zaprosić Was do kanału Mazur Odkrywa. I właśnie tam będziemy to testowali i tam są. I tam właśnie z moim bratem tym oto bratiskiem testujemy
Mazur odkrywa.
nie, no testujemy jakieś tu. I właśnie zapraszamy na Mazur Odkrywa, a ja się z wami żegnam.
No, Mazur odkrywa.
Jak odcinek się spodobał, to dajcie lajka i subskrypcję, a ja się z wami żegnam.
Przecież my nawet nic nie jedliśmy.
Cześć!
No to cześć. Bye bye.